Dzień dobry, z tej strony Franek. Dzisiaj nagrywamy następny odcinek na tym kanale i dzisiaj nagrywamy odcinek z Five Nights at Freddy's Security Breach, to już drugi. Wczoraj ogólnie nie pamiętam już, czy wstawiłem, wstawiłem chyba odcinek, ale nie pamiętam. Doszliśmy do tego, gdzie możemy wzywać Freddy'ego, a ta gra dalej ma niepokojące dźwięki. Nie skończyliśmy oczywiście, my skończyliśmy, jak już byliśmy tam, ale ja w sobie, ja oczywiście zapomniałem, czy zapisałem grę, dlatego się wróciłem, by zapisać grę, bo nie ch- bo ty, wy też pewnie nie chcecie robić, byście nie chcieli robić Daycare jeszcze raz. A więc wchodzimy do windy,
I have identified two possible exit points.
pana wzywamy, pan się pewnie przy...
The main loading dock is located under the food court on the first floor. There is also a fire escape in the third floor prize counter.
Dobra, widzowie.
Check your Fazwatch. I will mark both locations on your Fazmap. It appears that you have no Fazmap.
Nie wiem, co wy wybierzecie,
You should be able to obtain one from the greeter on the center balcony.
ale... Oła. zero F P S Gaming. O. Oła! Baguje mi się. Super, super teleportacja! Ta teleportacja trochę mnie boliła, więc nieważne. A!
Hi, please take this map. Take a map.
Ściszam sobie cholerną grę. Co? Czemu jumpscare powinny być na to? A music powinny... A voice i muzyka powinna być mniejsza. A ja nie chcę mapy. Ja nie chcę! No spadaj! I
Thank you. Enjoy. Free map.
co? Freddy? O, dzień dobry. Dobra, widzowie. Ostatnio robiliśmy misję Prize Counter, więc robimy coś nowego, czyli Loading Dock. E, super, znaczy jakbym po prostu, dobra, czwarty level. Jakbym po prostu myślałem, że nie weszłem już przez te rzeczy, a tu trzeba mieć czwarty level.
I must warn you, when you enter an area where you do not have a locator map signal, and be unable to reach your location.
Pasa.
You can update your minimap at a security office. Be safe.
Be safe. Dobra, widzowie. Idziemy tutaj. Ostatnim razem jak byłem w wencie, to wyskoczył mi mały gno... Yy, yy, tak. Ale wyskoczył mi mały... Mała osoba, która jest takim samym śmieciem jak Balloon Boy. I właśnie o tej osobie mówię. Wiecie, co jest najlepsze? Że jak ktoś mi na mordę wyskoczy, to ja się... Wiecie, co jest, widzowie, najlepsze? Że jak ktoś mi na mordę wyskoczy, to się zesram. I nie wiem, czy mnie słyszeliście, ale mam nadzieję.
Well done. You should be able to find your way to the main kitchen from here.
Ale jak ktoś mi na mordę wyskoczy, to sorry. Jak yy, będę srał w gacie, to przepraszam. Sorry. Ale mam grę na maksa. A co ja mam tu zrobić? Tu, bo do cholery po co mam iść? O. Spójrzmy, co tu mamy, błagam. Fizzy fast. Chyba szybciej biegam. Na pewno szybciej. Dobra, walimy. Gdzie jest durna Chica? Jezus, zesrałem się już. Sam początek mi, ja już nie wiem. <sighs> Hej, nie żebym security patcha. Ja w ogóle improwizowałem,
Freddy, are you there?
ale z tej okazji
There's only one security door.
But I have good news. It looks like you can access the Fazbear Online Pizza Delivery System through that
Nie, widzowie, ja muszę zrobić pauzę i coś zrobić. Dobra, nie chcę nic mówić, ale ogólnie to wyłączyłem nagranie zamiast zrobić pauzy. Zrobiłem nowe, które nie trwało nawet sekundy, tylko <laughs> zero sekund. <coughs> I miałem chwilowy kłopot, wy nie wiecie pewnie, o co chodzi.
What? How is that supposed to help?
Ale już jestem. Chica love pizza. A, operator pizza. Super.
Welcome to Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex Quick Delivery Virtual Ordering System. Congratulations, you have qualified for a free Supreme upgrade. Additional charges may apply. Let's get started. You are now in control of one of our highly qualified pizza-making staff bots.
Chica at sauce.
Follow the instructions on the left side of your screen to force the bot to make your perfect mouth-watering pizza. How would you rate your experience so far?
It's now time for some cheese. Yeah.
That's great to hear. Now, let's get started. Would you like to take a short survey about your experience?
Cheese. Ja pomagałem kiedyś w robieniu pizzy.
Let's get some delicious meat.
Po co ci jest to? Po co ci pizza? Ja, wczor- ja w Sylwestra jadłem pizzę.
Now it is time for the not meat stuff.
Not meat! Okej. To not meat? Meat? Jezu. Nie no, w ogóle cieszę się.
Time to bake, and I'll give you idea.
Bake? Okej. Zrobiłem to w dosyć szybkim czasie. No bo szybciej zacząłem, niż powinienem zacząć. Teraz czekamy. Czekamy, aż dostanę w mordę.
Delicious. To ensure a safe and timely delivery, our cutting-edge pizza tracker allows you to deliver the pizza to your own residence. Additional mileage charges may apply.
Jak dostanę jumpscare'a, to się nie zesram, bo to będzie spodziewane. Nawet to nie był taki jumpscare.
Your pizza has been delivered. How would you rate your service? Pick two that apply.
Tu jest Chica, ona je pizzę.
I found the loading dock, but there's nothing here. There are some big garage doors, but I don't see a way to get out.
A, tu się robi zakończenie jakieś.
Do you see a set of controls?
Super, że, już, że usunąłem sobie wszystkie sloty gry.
I think so. There's a funny locked box with a badge on it.
Ready.
Those are the loading dock controls.
Kiedyś się nudziłem i jednak robiłem loading dock.
Something is not right. Someone must have changed the permissions. You are going to need a much higher security level to get out that way. Come back to me right away.
Po co ja się nabrałem i robiłem loading dock? Po co? Po co? Ja mogłem nigdy nie robić loading dock. Ja mogłem. Mogłem?
I found the loading dock, but there's nothing here. There are some big garage doors, but I don't see a way to get out.
Czekaj, gdzie ja mogę się schować?
Do you see a set of controls?
Tak? Tak. Super. Ale jak teraz stąd wyjść? Wejść, spoko. Ale wyjść? Aha. Dobra.
I think so. There's a funny locked box with a badge on it.
Those are the loading dock controls. Something is not right. Someone must have changed the permissions. You are going to need a much higher security level to get out that way. Come back to me right away.
Oto misja. Wróć do Freddy'ego. Pokaż mnie. Super.
Co to było? Dobra, chowamy się. Jednak robię tą misję pierwszy raz. Kiedyś pomagałem w tej misji. Ale to nie oznacza, że się... Siema, to ja? Czekaj. Bo tu jestem ja. Trochę na górze jest Chica. Patrzmy na siebie. Tu jestem ja, tu jest Chica. Czyli jest możliwość, że Chica zaraz mi na mordę wyskoczy. Bum. Dobra, jednak nie. Dobra, ostatnia analiza. Gdzie jesteś? Walcz. Okej. Tu walę. Roboty, chcecie mnie po exit. Dobra. Co jest?
A map.
Take a map. Ale ja już wziąłem mapę. Co? Kocz. Aha. Dobra. Dobra. <coughs> Loading dock. Return to Freddy.
Where am I?
Gdzie ja jestem? Druga jest A M.
Freddy, are you there?
Jeszcze trzy godziny.
I'm trapped.
O Jezu.
I'll bet you think you're really clever, Gregory.
Cztery godziny.
Yeah, I know your name.
Pamiętam to, muszę wziąć prezent i uciekać.
The night to be wasting my time. So, you are going to wait right there in Lost and Found until your parents or the police arrive.
Dobra. Skipuję, biorę. Uciekam od szaleńki. Od szaleja.
Gregory. Gregory.
Freddy!
Dobra, nieważne.
The Rabbit Lady's found me!
If you get this message, come to the Roxy Raceway entrance, second floor.
Out.
I piled up some boxes so you can hop over the construction fence and find me.
Walić to.
Jamming my communication signal. Come to the Roxy Raceway.
Ała.
I can hear you. I'm on my way.
Ała. Super widzowie! Jakaś psychopatka, która w bad ending, czy tam w którymś tam najgorszym zakończeniu chyba. No w złym zakończeniu, bo umieramy. Od... Nie. Na odwrót. Na odwrót. Na odwrót. Po prostu jednym słowem na odwrót. Pamiętam. To był ten durny... Freddy!
Freddy!
Are you okay?
There you are.
No.
I was so worried. I waited and waited for you. I missed the hourly recharge and have been trying to get down to parts and service. I think something is wrong.
Is there anything I can do?
Pójdę ci do Parts and Service w pięć sekund, tak.
To parts and
Ej, czekajcie widzowie, na sto procent dla niego zdobędę jeszcze o dwa levele pasa więcej, bo sobie zarządził, żebym poszedł do Parts and Service, bo sam nie umie wstać na nogi i se pójść.
How do we get there?
It is down under the main stage. Normally the stage takes me down there after every concert. That is
Tak szczerze? Nie chcę nic widzowie mówić, ale Roxy mi praktycznie nie przeszkadza w tej grze i nie chcę jej niszczyć.
to the rehearsal room on the
Wolę zniszczyć Chikę i Montiego.
backstage pass, then to turn on the lift.
Ta już ci... Ta Freddy!
Superstar, entering Rest.
Zrobię to tylko dla ciebie. I tylko dlatego, bo sobie zażyczyłeś.
I'll do my best.
Widzisz, jakim jestem twoim sługusem? Widzowie, na dzisiaj to już koniec tego odcinka. Jak chcecie więcej odcinków z FNAFa, łapka w górę, fapka, sub. Zróbmy screenka Freddiemu naszym aparatem, którego jeszcze nie mamy. I nie będziemy mieli. Będziemy mieli, ale na odwrót. Free screen. Narazka! Super, wychodzę z tego Freddy's. Więc narazka! Pa, pa!